Szanowni Państwo, ten temat jest oczywiście ważny, ale też ciekawy, dlatego że to są pewne oczywistości, ale mimo wszystko nie wszyscy sobie zdajemy sprawę, że papierosy to jest jedyny zalegalizowany narkotyk, który ma 50% śmiertelność przy przewlekłym i długotrwałym stosowaniu. Z tego oczywiście wynikają ogromne konsekwencje zdrowotne, ale nie żyjemy w świecie idealnym. Z tego wynikają również ogromne konsekwencje gospodarcze, biznesowe. W związku z tym walka z tym tematem jest na jak gdyby sztandarach bardzo wielu organizacji na całym świecie, ale jest to bardzo trudne. Ja posłużę się tutaj pewnymi ostatnimi, akurat tutaj z 2017, ale również stanowiskami FDA, czyli Amerykańskiej Agencji do Spraw Żywności i Leków, której jednym z głównych celów jest między innymi zmniejszenie śmiertelności i chorobowości z powodu palenia tytoniu. Oczywiście tak naprawdę bardzo często utożsamiamy tytoń, papierosy i nikotynę, podczas gdy jest to oczywiście związane i bezpośrednim tym winowajcą związanym z tak ogromną śmiertelnością z powodu palenia tytoniu jest nikotyna, ale sama nikotyna sama w sobie nie jest oczywiście tym największym zabójcą. Ona w ogóle nie jest według tych badań, które znamy, czynnikiem wywołującym raka. Ona jest czynnikiem, który zmienia nasze postrzeganie rzeczywistości, poprawia nam nieco nastrój, w pewnych dawkach uspokaja, w innych pobudza, zmniejsza łaknienie. No i dlatego ludzie tak przylgnęli tak bardzo, jak gdyby papierosy stały się popularnym produktem. Niestety o tej nikotynie jest bardzo mało rzetelnych informacji, bo ona się cieszy złą sławą z powodu właśnie tytoniu i papierosów. Ja ze zdziwieniem porównałem wczoraj jeszcze dwa teksty a propos tego, o czym tutaj mówił pan dziennikarz ze Zwrotnika Raka, mianowicie polski tekst w Wikipedii na temat nikotyny i tekst angielski. Kamera na zielonym krzyżyku. Dobrze. Ale nie mogę się w ogóle ruszać? Trochę tak. Dobrze. To proszę Państwa, więc ten tekst, który jest w Wikipedii na przykład po polsku, jest fatalny. Ja Państwa zachęcam może jakiegoś rzetelnego dziennikarza medycznego, żeby się tym zajął, dlatego że ten oryginalny anglojęzyczny jest o wiele, o wiele bardziej rzetelny, a w tym polskim tekście roi się aż od błędów, ponieważ, no tak jak mówię, nikotyna jest silnym narkotykiem, a w polskim tekście na przykład jest to, czy jest narkotykiem, jest poddawany pod wątpliwość, tam jakieś odnośniki, kompletne bzdury, proszę Państwa. Natomiast co jest ważne, żebyśmy sobie zdali z tego sprawę, dlaczego ludzie palą, dlaczego mówię ludzie. Ja osobiście rzuciłem w 7. klasie podstawówki Przedtem też podpalałem, tak, różne produkty tytoniowe, tytoniowo-pochodne. Podbierałem ojcu, ojciec palił niestety do końca życia, ponieważ jechałem na jakieś zawody w czwórboju takim szkolnym i wydawało mi się, że rzeczywiście to może pogorszyć moją wydolność, więc rzuciłem palenie wówczas, tak, i potem już mi tak zostało. Także już nie pamiętam tak naprawdę, jak ten papieros smakuje. Natomiast w swoim środowisku cały czas spotykam ludzi, w tym lekarzy, którzy palą, dlatego że papierosy, zawierając nikotynę, podwyższają, proszę Państwa, pewne zdolności psychofizyczne, poprawiają świeżą pamięć, poprawiają koordynację ruchów, więc mają pewien taki performance enhancement potencjał, który no niestety ludzi uzależnia. Ale jednocześnie należy pamiętać, że no jest to ogromny, ogromny biznes. To jest wykres, proszę Państwa, który pokazuje, w jaki sposób $1 postawiony na giełdzie w roku 1900 ile jest wart teraz w różnych dziedzinach biznesu. I proszę Państwa, najwyżej na tym wykresie, od tego $1 zacząwszy, jest taka niebieska, blada krzywa, która oznacza przemysł tytoniowy. $1 zainwestowany w akcje w 1900 roku przemysłu tytoniowego w roku 2010 był wart 6 milionów dolarów. Nie wszyscy sobie z tego zdajemy sprawę. To jest najbardziej, proszę Państwa, w XX i XXI wieku dochodowy biznes na świecie cały czas. Dlatego to należy mieć na uwadze, patrząc na te wszystkie dane, które Państwu przedstawiam, że one mogą być nie do końca obiektywne, bo tutaj będzie szereg badań, które pochodzą między innymi od przemysłu tytoniowego. Jakie są, proszę Państwa, nie wszystkie oczywiście, ale te najważniejsze strategie, które mają zmniejszyć ryzyko śmierci, szkody związane z paleniem tytoniu, z używaniem tytoniu, nie tylko z paleniem tytoniu. Oczywiście w świecie idealnym mamy do czynienia z całkowitym wyeliminowaniem tytoniu jak gdyby z użytku publicznego i to jest na przykład projekt skandynawski. W krajach skandynawskich, nie wszystkich, ale na przykład planuje się, że osoby urodzone w określonym roku nie będą w ogóle miały możliwości zakupienia produktów tytoniowych. Jest taki projekt, ja nie wiem, czy on zostanie zrealizowany. No, jest to bardzo ambitny projekt, bo wiecie Państwo, produkt, który jest atrakcyjny, który jest zakazany, no może stać się produktem czarnorynkowym, pożądanym. Wiadomo, że młodzież ma też swoje prawa, swoją psychologię. Wszyscy wiemy, jak to wygląda. Także myślę, że ten kierunek, ta strategia na dłuższą metę niestety nie... Proszę?
Mają snus, ale to chodzi również o snus, o zabronienie, bo snus powoduje oczywiście efekty miejscowe. On nie powoduje no, niektórych nowotworów, ale no, powoduje również, jest również szkodliwy. Natomiast dwie inne strategie, one są również strategiami tej amerykańskiej agencji FDA. To jest redukcja ryzyka poprzez używanie alternatywnych systemów dostarczania nikotyny. Dlatego o tej nikotynie tyle Państwu na początku mówiłem. No bo ona jest tym głównym rzeczą, którego szuka palacz, tak? I te alternatywne sposoby dostarczania nikotyny to jest między innymi to, o czym będę dzisiaj mówił. To jest również sposób na wychodzenie z nałogu poprzez różne produkty zawierające tytoń, przepraszam, nikotynę, nie tytoń, nikotynę dostępne w aptekach. Natomiast niestety, jak wiemy, nie jest to u wszystkich skuteczne. No i wreszcie druga strategia FDA, i też w tym kierunku idzie tam legislacja, to jest zmniejszenie w tradycyjnych papierosach zawartości nikotyny, aby ludzie się po prostu od papierosów nie uzależniali. Natomiast wracając do tej całkowitej prohibicji, to jest kadr z filmu Bonnie and Clyde w wersji nowoczesnej, który to film między innymi cieszył się tak ogromnym powodzeniem, bo no tam ci bohaterowie, mimo że byli złodziejami, byli przestępcami, no jednak mieli pewne sympatyczne cechy i pobudzali wyobraźnię. I na przykład wśród młodzieży, to był film, który jego pierwsza wersja ukazała się w 1967 roku, no bardzo wzbudzał duże emocje, miał wielu sympatyków i tak trochę działa psychika młodych ludzi, szczególnie w okresie dojrzewania, dlatego oni szukają takich między innymi atrakcji jak papierosy, jak alkohol i tak dalej. I dlatego no, trzeba sobie zdawać z tego sprawę, szczególnie w Polsce w tej chwili, proszę Państwa. Wiemy, że bardzo dużo młodzieży sięga po papierosy, około, to są dane z jakiejś tam nie do końca zwalidowanej ankiety, ale którą znalazłem w internecie, że na przykład 40% uczniów szkół ponadgimnazjalnych w Polsce pali papierosy. To jest o wiele więcej niż dorosła populacja. Bardzo dużo młodych kobiet pali papierosy. Więc jest w tym jakiś atrakcyjny dla nich, mimo ogromnej przecież kampanii, mimo tego, że na każdym produkcie tytoniowym jest jasna informacja, to cały czas jest bardzo, bardzo atrakcyjne. O tym już mówiłem, o tym planie FDA, zmniejszania zawartości nikotyny i wprowadzania produktów, które zawierają nikotynę o zmniejszonym ryzyku. Natomiast w czym jest tak naprawdę ogromny problem, że mamy do czynienia cały czas z dużą populacją ludzi palących i bardzo wielu z nich deklaruje, znając skutki palenia tytoniu wieloletniego, że chciałoby z tego nałogu wyjść, skończyć z nim. Natomiast bardzo, znaczy stosunkowo, może nie bardzo, ale stosunkowo niewielu to się udaje. To jest jedna z publikacji, która mówi, że no mniej więcej 10% dorosłych palaczy jest w stanie definitywnie rzucić palenie, pomimo tego, że ponad połowa deklaruje taką chęć. Są jeszcze inne badania, tak generalnie to się waha od 5 do 20%. Niestety u większości ludzi, którzy chcą definitywnie rzucić palenie, te próby są nieudane.
Różne są tego przyczyny, natomiast no, podstawową jest to silne uzależnienie behawioralne od nikotyny. Więc teraz powiem kilka słów o tych alternatywnych produktach zawierających nikotynę, w szczególności o tym, co w tej chwili budzi duże emocje, jest dostępne również u nas już na rynku, czyli o tak zwanych THS, to są tak zwane podgrzewacze tytoniu po polsku, troszeczkę też o e-papierosach. Nie będę mówił o snusie, nie będę mówił o tych dostępnych w aptekach produktach zawierających nikotynę, no bo one niestety, znaczy snus może stety, natomiast te inne nie cieszą się popularnością. Jeżeli chodzi o ten wykres, to on przedstawia jak gdyby na tej osi poziomej rosnącą toksyczność różnych produktów obecnie zawierających nikotynę i związany na osi pionowej niestety katastrofalny skutek zdrowotny. No i na końcu, przepraszam, na końcu tej skali są oczywiście tradycyjne papierosy, jako ten produkt zdecydowanie wiążący się z największą śmiertelnością z powodu różnych chorób, nie tylko nowotworów. Jak Państwo widzicie dalej, tu są tak zwane cygaretki, tu są fajki, tu są cygara, tu są fajki wodne. Na przykład te fajki wodne, ja z niepokojem obserwuję, że stają się coraz bardziej popularne również w Polsce. Tutaj ta oceniana względna szkodliwość tych fajek to jest mniej więcej 10 punktów procentowych zwykłych papierosów. Tu jest snus około 5%, tu są, proszę Państwa, e-papierosy. Tutaj jeszcze nie ma tych podgrzewaczy tytoniu. E-papierosy, czyli produkty, które nie zawierają tytoniu, zawierają nikotynę, no też mają swoją szkodliwość, ale ona jest w granicach 5%, jeżeli chodzi przynajmniej o ekspozycję na te toksyny, które znajdują się w dymie papierosowym. Tutaj natomiast jest taki wykres, który pokazuje z jednej strony toksyczność na tej osi, czyli potencjalną szkodliwość tych wszystkich produktów. Na tej osi, to jest wykres taki trójwymiarowy, pokazuje pewną atrakcyjność według też badań, które ukazały się w 2018 roku, a tutaj potencjał uzależniający. I tutaj widzicie Państwo, że znowu na końcu największa toksyczność, największa atrakcyjność niestety i największy potencjał uzależniający to są produkty, gdzie dochodzi do spalania tytoniu, czyli klasyczne papierosy, a tutaj znacznie mniejsza toksyczność, ale podobnie wysoki poziom uzależnienia, produkty zawierające wysokie dawki nikotyny, ale nie spalające tytoniu. No a tu są na przykład te alternatywne produkty zawierające nikotynę w postaci takich tabletek podjęzykowych, sprayu, plastrów. No one są nieatrakcyjne, dlatego są często nieskuteczne.
Jakie są w tej chwili dowody na toksyczność, czy stopień jak gdyby toksyczności tych alternatywnych produktów zawierających nikotynę? Ja powiem Państwu tutaj głównie w tym momencie o tych systemach podgrzewania tytoniu. Tu jest już stosunkowo dużo na ten temat danych. Generalnie te dane, nie chodzi oczywiście tutaj, żebyście Państwo widzieli, co jest na tej liście, tu jest około 90 substancji toksycznych, rakotwórczych, które nie tylko powodują raka, powodują zwłóknienie płuc, uszkodzenie tkanki płucnej, choroby serca. Generalnie można powiedzieć, że w badaniach analitycznych, część z tych badań była prowadzona niezależnie, większość przez przemysł tytoniowy, to stężenie udało się zredukować w tych podgrzewaczach tytoniu, które nie spalają tytoniu, o około 90%, czyli ten aerozol, który wydobywa się z tych podgrzewaczy tytoniu, zawiera mniej więcej na jednostkę, jaką jest ten jeden, nie powiem papieros, bo to nie jest papieros, ale wkład do tego podgrzewacza tytoniu zawiera mniej więcej 10% tej dawki toksycznej, którą zawiera jeden standardowy papieros. I to się potwierdza w wielu często bardzo rygorystycznych publikacjach. Jest taki żurnal Tobacco Control, bardzo konserwatywny, jeżeli chodzi o podejście, radykalny, z dużą, że tak powiem, z dużym poziomem nieufności. Tam też ukazało się szereg badań. Tu jest rodzaj metaanalizy, który mówi o tym, że ten poziom toksyczności tych produktów jest o około 90% mniejszy. Znaczy poziom ekspozycji na substancje toksyczne. To jest, myślę, że najważniejsze badanie, które do tej pory się ukazało, które jest metaanalizą dotychczasowych publikacji. 31 opublikowanych badań, z tego 1/3 to są niezależne badania, a 20 jest sponsorowane przez przemysł tytoniowy. Jest 5 badań randomizowanych, aczkolwiek tutaj ta randomizacja dotyczyła nie szkodliwości i odległych skutków zdrowotnych, tylko czy te produkty alternatywne pomagają rzucić w sposób skuteczny tradycyjne papierosy. Jakie są wnioski z tych badań? Wnioski są takie, że te produkty podgrzewające tytoń dostarczają tyle samo nikotyny, co tradycyjne papierosy. Że tak zwana satysfakcja mierzona poprzez tych użytkowników, palaczy w cudzysłowie, jest nieco mniejsza niż w przypadku tradycyjnych papierosów. Natomiast ekspozycja palaczy i palaczy biernych, co też jest ważne, na substancje toksyczne zawarte w tych produktach jest istotnie mniejsza niż w przypadku standardowych papierosów. Istotnie mniejsza, to znaczy wynosi mniej więcej 10%.
Krótka dygresja na temat tych papierosów elektronicznych, tam nie ma tytoniu, tam jest nikotyna. One też już przez wiele no, bardzo poważnych ciał, na przykład tutaj mamy Izbę Gmin brytyjską, no, została dogłębnie jak gdyby przeanalizowana. I tu ta toksyczność jest jeszcze w takim standardowym papierosie, do którego nikt nic nie dolał, żadnego dopalacza, jest jeszcze mniejsza niż w tych podgrzewaczach tytoniu i uważa się, że na podstawie badań, że te produkty są no, w 95% mniej toksyczne niż jak gdyby tradycyjne papierosy i w zasadzie są niegroźne dla biernych palaczy. Tak? Ten zakaz, który obowiązuje w miejscach publicznych dotyczący e-papierosów, jest oczywiście słuszny, ale on z punktu widzenia tych danych, które mamy, wydaje się być no, do pewnego stopnia nadmierny. To znaczy on de facto te papierosy elektroniczne nie są szkodliwe dla biernych palaczy. Natomiast ta sama Izba Gmin w opublikowanym oświadczeniu na podstawie badań, które przeprowadzono, również odnosi się do tych podgrzewaczy tytoniu, mówiąc o tym, że one zawierają o 90% mniej substancji toksycznych. Natomiast, proszę Państwa, no to jest najważniejsze, o czym też cały czas musimy pamiętać, że oczywiście taki przeciętny palacz papierosów powinien być za wszelką cenę zachęcany do tego, żeby te papierosy rzucić. Ale, no i tutaj to jest to jakaś ścieżka, ta znaczna część palaczy no nie potrafi tego zrobić i wtedy być może jest to jakieś miejsce, gdzie te produkty alternatywne mogą służyć jako tak zwana redukcja szkód, mniejsze zło, pozwalając tym osobom zmniejszyć ryzyko ekspozycji na te bardzo szkodliwe produkty tradycyjnego tytoniu. I tak tutaj jest praca, w której wprowadzono taką populacyjną symulację, co by było, gdyby wprowadzić te produkty, podgrzewacze tytoniu zamiast papierosów w Japonii i założyć, że no, część populacji, tutaj akurat jest to mniej więcej 50% po 10 latach, przestawia się z papierosów na ten system podgrzewania tytoniu. No to zgodnie z obserwowanym tam w Japonii aktualnie trendem, ta redukcja wyniesie wtedy, jeżeli chodzi o zgony roczne, 65 do 85 tysięcy. Także jest tutaj no, jakiś argument, że można osobom uzależnionym, które nie są w stanie rzucić normalnego papierosa, zaproponować takie rozwiązanie. W Japonii, co ciekawe, proszę Państwa, byłem, widziałem na własne oczy w zeszłym roku, to jest interesujące, że te produkty, te podgrzewacze tytoniu nie są, nie wszystkie, już kończę, jeszcze 3 minuty, nie są dostępne tak jak u nas w galeriach handlowych, w eleganckich takich butikach, tylko są dostępne w aptekach. Jako rodzaj, no, nie są na receptę, ale trzeba wejść do apteki, tak? To ma inne konotacje. I proszę Państwa, to jest ciekawa rzecz opublikowana w lipcu tego roku 2020. Mianowicie Po bardzo krytycznej analizie tych danych, między innymi, które Państwu prezentuję, FDA opublikowało taką autoryzację, aprobatę ulotki do tych systemów, akurat do jednego z tych systemów, tego tak też popularnego u nas, tak, tych IQOS-ów, podgrzewania tytoniu. W tej ulotce zaaprobowało informację, że to jest produkt, który redukuje potencjalne szkody związane z paleniem tytoniu. Czyli FDA przyznało, że to może służyć jako tak zwane mniejsze zło, czyli redukcja szkód. Natomiast nie zgodziło się na informację, że to redukuje ryzyko związane z paleniem tytoniu. No i krótko mówiąc, proszę Państwa, no, jaki jest końcowy z tego wniosek? No, te podgrzewacze tytoniu i papierosy elektroniczne mogą być pomocne w redukcji szkód, ale gdybyśmy chcieli być tacy bardzo strict, to tylko w przypadku sytuacji, kiedy zaoferujemy to nałogowym palaczom, którzy w inny sposób nie potrafili tego nałogu rzucić. Natomiast oczywiście istnieje szereg ryzyk związanych z promocją tego produktu, z mówieniem o nim, jak gdyby z jego dostępnością. Przede wszystkim nieznane są cały czas odległe skutki stosowania tych preparatów, tak, bo to jest nowy produkt, on jest kilka lat na rynku. Nieznane jest ryzyko inicjacji. Jeżeli młodzież, jeżeli ktoś po raz pierwszy sięgnie po te produkty, to jakie jest ryzyko przejścia na tradycyjne produkty tytoniowe, bo tego nikt oczywiście nie badał ani nie sprawdzał. No i też no, nieznane jest ryzyko atrakcyjności tego produktu na przykład dla młodzieży. On na razie jest zbyt drogi, większość młodzieży na to nie stać, więc sięgają po tradycyjne papierosy. Także no, na chwilę obecną to jest na pewno sposób, strategia przemysłu tytoniowego na jak gdyby poradzenie sobie z tą presją, na przykład w Stanach Zjednoczonych FDA, żeby zmniejszać zawartość nikotyny w papierosach, ograniczać użycie tradycyjnych papierosów i ucieczka do przodu związana z tym też ogromnym biznesem, który się za tym kryje, ale z drugiej strony, patrząc na to racjonalnie, dla osoby, która pali, nie potrafi rzucić palenia, być może jest to sposób na znaczne, około 90% zminimalizowanie ekspozycji, bo oczywiście o odległych skutkach trudno tutaj jeszcze mówić. Dziękuję bardzo.